Najserdeczniej jak potrafię, witam Was, moi kochani, na kanale Tata i Gustaw ugotowali. Wracam do Was po dość długiej przerwie. Dłuższy czas nie robiłem filmików ze względów zdrowotnych. Kot Gustaw jest na szczęście zdrowy i nie zapomniał o Was. Jak tylko zacząłem przygotowywać kamerę, to ustawił się do zdjęć i będzie nam tutaj oczywiście towarzyszył. Moi drodzy, mamy początek września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i jesteśmy w bardzo dobrym momencie. Kocie, proszę Cię, żeby zakisić czosnek. Czosnek jest w tej chwili w miarę tani, jest bardzo dobry, dostępny. Mamy właściwie, można powiedzieć, szczyt sezonu. Dlatego zamówiłem cztery kilogramy czosnku od rolnika, który uprawia właśnie tę roślinę, i pokażę Wam, jak się czosnek kisi, a jutro albo pojutrze zrobię jeszcze filmik, żeby pokazać Wam czosnek marynowany, który też bardzo lubię. Zrobię na Waszych oczach dwa słoiczki, żeby film nie był zbyt długi, i wrzucam liść laurowy do każdego słoiczka. Do każdego słoiczka wrzucam kilka ziaren pieprzu dla aromatu. Wrzucam mm, ziele angielskie. A, dwie, trzy kuleczki wystarczą na każdy słoik. No i widzę, że tradycyjnie zapomniałem przygotować sobie łyżeczkę, ale już mam. I na każdy słoik daję łyżeczkę gorczycy, która do czosnku bardzo mi pasuje. I teraz, moi drodzy, muszę pójść do lodówki, żeby wyciągnąć czosnek, który wczoraj obierałem. Zalałem wodą, żeby mi nie ściemniał, i schowałem w lodówce. Wyjmę go i wrócę do Was. Dobrze, mam już czosnek. Tutaj w misce mam przygotowane świeże liście chrzanu, które są za duże, więc damy tak po pół takiego liścia, powiedzmy. Mam tu też koper.
I mam liście maliny, tylko gdzie one są? Tutaj są. Na każdy słoik daję taki liść chrzanu, daję liść maliny, chociaż może, może dam ją e, później już, jak troszkę tego czosnku, czosnku nasypię. Dobrze. Czosnek mam przygotowany, umyty. E, spędził noc w lodówce, w wodzie. Nie chciałem, żeby mi zmienił kolor. Oczywiście ja, tak jak już wielokrotnie Wam mówiłem, jak Nikoś Dyzma, e, uważam, że najlepsze jest to, co polskie, ponieważ mam polski organizm i tak jak zagraniczne rzeczy mi szkodzą, to polska wódka smakuje mi niezmiennie i podobnie jest, kochani, z czosnkiem. Czosnek kupuję od polskiego rolnika, który go uprawia z pewnego źródła. Wiem, że nie pochodzi z Chin i uważam, że taki sposób wspierania polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa jest zdecydowanie słuszny, a nasze warzywa i owoce są dla nas najlepsze. Dobrze, na sam wierzch dam wspomniany wcześniej jeden liść maliny i będę teraz robił zalewę. Moi drodzy, yy, dlaczego liść maliny? Może nie każdy wie, bo też nie wszyscy stosują. Tak robiła moja babcia. Yy, Dawała do kiszonek liście malin, dawała do kiszonek liście dębu, dawała też do kiszonek liście czarnej porzeczki. Ja też tak robię. Te liście, te rośliny zawierają pewne związki, które na przykład dają twardość ogórkom, zawierają związki, które no, chronią ten nasz nastaw przed kontaminacją, przed skażeniem. No i mają oczywiście też swój unikalny smak i aromat. Dlatego wzorem mojej babci dodaję do moich kiszonek te liście. No i na sam koniec, na sam koniec został mi jeszcze koper.
który mi się tutaj oczywiście poplątał. No ale trudno. Kopru, jak pamiętacie z wcześniejszych moich filmów i wcześniejszych kiszonek, nie żałuję. Upycham go z góry, żeby mi tutaj nie wystawał i nie przeszkadzał w zakręceniu e, mojego słoiczka. I w ten sposób przygotowane słoiki będę zamykał. No oczywiście po zalaniu e, zalewą. Dobrze, mamy te dwa słoiczki gotowe. Ja teraz przygotuję sobie mm, dzbanek, e, w którym będę robił zalewę. No i tak na szybko, e, choć już nieraz to robiłem, e, przypomnę Wam, jak robić zalewę do kiszonek. Jestem już z powrotem, a zalewę robi się bardzo prosto, w następujący sposób. Ja używam wody źródlanej, niegazowanej, którą kupuję w sklepie. Nie przygotowuję jej oczywiście, to jest surowa woda. I na litr wody, na litr wody wsypuję jedną łyżkę czubatą soli. Na ten dzbanek wsypałem jedną łyżkę i pół, ponieważ mam tu półtora litra wody. Tu widzę, mi jakiś paproch pływa. A to kawałek łupinki chyba z czosnku. Dobrze. To oczywiście muszę zamieszać, żeby mi się ta sól rozpuściła. A Gustaw już zaczął obżerać czosnek. Nie wiem, czy pamiętacie, był taki filmik pod tytułem Patrzcie, jak koperek żre. Ja wtedy chyba robiłem chłodnik, tak mi się wydaje. No a Gustaw podczas przygotowań pożywiał się przygotowanym przeze mnie do tego filmu koperkiem. Okazuje się, że koty koperek bardzo lubią, czego świadomy wcześniej nie byłem. I po rozpuszczeniu soli zalewamy Nasze słoiki zalewą, zostawiając około pół centymetra do centymetra powietrza, żeby miały się gdzie zbierać gazy, które tutaj się podczas kiszenia wytworzą. Tutaj troszkę zanalałem za dużo. Muszę troszkę mniej. Dobrze. A, okej, tu będzie dobrze. I słoiki są gotowe. Zamykam je. Wycieram troszkę ściereczką, żeby były suche. I wstępnie sprawdzam, czy nie ciekną, odwracając do góry dnem. Nic mi nie cieknie. Drugi słoiczek też sprawdzę. Nie cieknie, na razie jest szczelny. Zobaczymy, czy pozostaną szczelne. Jeżeli się rozszczelnią, no to po prostu będę musiał wymienić nakrętki. Moi drodzy, tak to wygląda. Całkiem apetycznie, bardzo fajnie. Dokręcę później jeszcze kilka słów w procesie kiszenia, żeby pokazać Wam, co tutaj się z tym moim nastawem dzieje. Do zobaczenia. Tak wyglądają, moi drodzy, słoiki z naszymi, z naszym czosnkiem kiszonym. Minęły, minęły trzy doby. Fermentacja przebiega dość burzliwie. W słoikach jest duże ciśnienie. To są słoiki z klikiem, ale nie da się kliknąć. Pokrywki słoików są bardzo mocno wybrzuszone. Zalewa zmętniała, tak jak powinno być. Ładnie napęczniała nam gorczyca. Wszystko tu przebiega dobrze i jeśli będziecie robili kiszony czosnek, to o, tutaj kot Gustaw właśnie próbuje też wejść nam w kadr. Ja go tutaj staram się do tego nie dopuścić. Jeżeli będziecie robili, to nie przejmujcie się tym, że fermentuje Wam to tam dość intensywnie. Czasem spod nakrętek wycieka trochę tej zalewy. To w pierwszych dniach jest naturalne, dopuszczalne, może tak być. Jak to ciśnienie będzie troszkę mniejsze, to nie będzie już Wam tam nic uciekało, słoiki się zamkną i nie będziecie mieli problemu. Jedna rzecz tylko, o której zapomniałem powiedzieć, Jak kręciłem tą pierwszą część filmu. Nie przejmujcie się tym, że czosnek Wam zmieni kolor. Czasem zmienia, czasem nie zmienia. To zależy od ilości związków siarki, które są w Waszym czosnku zawarte. Te związki siarki właśnie w tych procesach, które tu zachodzą, zarówno podczas kiszenia, jak i podczas marynowania, częściowo przereagowują i ten czosnek może mieć kolor od takiego właśnie kremowego, jak tutaj widać, poprzez zielony, niebieski, aż do takiego ciemnego, prawie czarnego, ale to nie jest problem, to nie jest znak, że wasz czosnek się zepsuł, mimo że <laughs> jeżeli jest niebieski, to rzeczywiście wygląda trochę dziwne. Nie przejmujcie się tym, tak się często dzieje i nie ma nic w tym złego. Moi kochani, kiszony czosnek, samo zdrowie, bardzo polecam i do zobaczenia.